W Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej odbyła się pierwsza międzyuczelniana konferencja Inżynier XXI wieku, zorganizowana przez Koło Naukowe Inżynier na miarę XXI wieku działające na Wydziale Budowy Maszyn i Informatyki ATH. Celem konferencji było przedstawienie najciekawszych prac realizowanych przez studentów w ramach zajęć dodatkowych. Młodzi inżynierowie zdobywający swoje kwalifikacje w otwartym w ostatnich miesiącach laboratorium robotów zostali poproszeni o prezentację swoich projektów. Na konferencję zostali zaproszeni także uczniowie ponadgimnazjalnych szkół technicznych, których również poproszono o prezentację swoich prac.
Tutaj w uczelni na naszym wydziale realizujemy już drugi rok projekt finansowany z funduszy europejskich właśnie o takim tytule Inżynier na miarę XXI wieku. I ta właśnie konferencja jest integralnym elementem tego właśnie projektu. No ponieważ realizujemy go już 2 lata i w związku z tym zdołaliśmy wykreować dodatkowe zajęcia dla studentów, stworzyć im warunki do realizacji własnych projektów, no to przyszedł taki moment, że trzeba powiedzieć: sprawdzam, pokażcie, co się udało. No i ta konferencja między innymi w tym aspekcie studenckim ma właśnie taki wymiar, że chcemy dać szansę tym młodym ludziom, żeby się po prostu pochwalili, a moim zdaniem mają się czym pochwalić.
Na konferencji przygotowano 19 artykułów. Oczywiście artykuły przygotowane przez studentów, jak i też, można powiedzieć, młodych naukowców, czyli uczniów technikum. I po prostu oni prezentują tutaj wszystkie te swoje pomysły, które zostały wdrożone w życie, czyli tak naprawdę tutaj wszystko to, co oni wykonali, zostało wykonane, wdrożone i tak jak to jest na takich konferencjach naukowych, zostało ocenione przez komitet naukowy, czyli przez profesorów.
Zakres tematyczny konferencji obejmował szeroko pojmowane zagadnienia z mechaniki i budowy maszyn, automatyki i robotyki, mechaniki, informatyki. W ramach konferencji prowadzone były równolegle dwa panele tematyczne. Pierwszy dotyczył zagadnień związanych z mechaniką i automatyką. Referat wygłosił tu m.in. profesor Michael Wnuk z University of Wisconsin, Milwaukee, NASA. Wykład dotyczył podróży statku Cassini na Saturna w latach 1997-2005. Profesor Michael Wnuk jest konsultantem NASA. Drugi panel dotyczył zagadnień związanych z informatyką.